To dowód na to, że już nie tylko dwa w jednym, ale trzy w dwóch. Wykonawca remontu wiaduktu w ciągu ulicy Zakopiańskiej nad autostradą A4 zdołał połączyć w jedno drugi i trzeci etap. Dzięki temu roboty zakończą się szybciej, a tym samym utrudnienia dla kierowców na Zakopiance, zjazdach z tej arterii na autostradę oraz na samym południowym autostradowym obejściu Krakowa. Ruch pod wiaduktem wróci do normy już 24 sierpnia. Pierwotnie remont miał potrwać około 3 miesięcy. Rozpoczął się pod koniec czerwca. Prace podzielono na trzy etapy, tak żeby remont był jak najmniej uciążliwy dla kierowców. Drogowcy zdołali jednak w ramach drugiego etapu wykonać także prace przewidziane dla trzeciego. Zadanie nie było łatwe, bo natężenie ruchu zarówno na wiadukcie, jak i pod nim na autostradzie jest bardzo duże. Drogowcy tym razem zajmowali się spodem wiaduktu. Naprawili beton elementów konstrukcji nośnej oraz podpór. Dodatkowo belki nośne wzmocnili specjalnymi taśmami z włókna węglowego. Całość została zabezpieczona antykorozyjnie.